Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy nad jeziorem Dłusko, pomagamy w zarybieniu, także będziecie mieli krótką relację z tego, co wpuszczamy do jeziora. No i do zobaczenia za chwilę przy wpuszczaniu rybek.
Mnie to zaczyna wkurwiać sobie sobą to. O, jest mały.
Dobra, leci karaś.
Jaki karaś.
Dajcie, sfilmuję.
To wszystko dla was.
No. Ile tego karasia?
50 kilo jest.
50 kilo. No.
A jak będziesz ważył?
Tak.
Ja nie ważę tego, bo to jest dla was.
Bo to jest
To jest cały karaś.
Cały karaś, dobra, okej.
wszystko, cała beczka dla nas.
Cały karaś dla was.
Dobra, oki.
Ja mogę wam wagę pokazać, jak mi nie wierzy.
Dobra.
Kurde, no cała beczka dla nas leci, no.
No to dobra, to już.
Calusia beczka karasia.
Tak, to wszystko.
To spadamy już, jedziemy.
No to dawajcie.
A gdzie?
Noście już.
Gdzie idziecie?
Dawaj następne,
Noście.
Aha, nosi, to dobra,
no.
Nosić, to co?
dobra.
Dawaj, ja następne biorę.
Myślałem, że gdzieś chcecie jechać.
Specjalnie, żeby mi tak kurwa dowalił, aha.
Tak.
Miał ciężej, co?
<laughs> Żebyś za lekko nie miał. <laughs> Jeszcze ci wody doleję.
Nie no, to nie są byle jakie ryby.
No nie, no kolego.
Nie no, to ładne karasie, zobaczcie. Zobaczcie, nie? No, to nie jest żywcowy karaś.
Nie, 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 broń Boże.
<laughs>
Te karasie mają nieraz po kilogram.
No.
Sztuka.
Ty tutaj któregoś dnia taki chłopaczek był. Ja też.
Dobra, następny.
Ale będzie na zawody, dobra.
Następny.
Dobra, to ja dawajcie nas. O, takie wiaderko to ja lubię. <laughs>
Nie, to
No. To jest konkretna ryba, słuchajcie, zobaczcie, nie?
tak.
Nie ma lipy. Wszystko ląduje do jeziora Dłusko.
Następne wiadomo.
Dobra. Idziemy. A mówią, że PZW nie zarybia. No zobaczcie. Idziemy po następne. Później jeszcze karaś. Karaś teraz znaczy.
Karp.
Karp, tak. Szczupak, lin. No i tyle. Dobra, mam kolejne wiaderko. Takie same karasie duże. Idziemy w inne miejsce wpuścić. Słuchajcie, na zawodach, jak żeśmy tutaj organizowali jako klub, to padały karasie prawie dwukilowe.
O, spławik. Dobry spławik. Idziemy po następne wiadro. Tam już reszta kolegów też wpuszcza ryby. Za chwilę pokażemy wam, jak będziemy zarybiać karpiem. A później lin i szczupak. Dobra, słuchajcie. Teraz karpie.
Zobacz wagę, już masz 10 kilo.
Ile? Równo 10?
To 10, dobra, dajemy.
Patrzcie, to jest 10 kilo, nie?
No to jak 10 to dobrze.
Nie wiem, czy było widać.
Dobra, to jedziemy dalej.
10 jest?
Tak jest.
No i tu jest ile? Z 10 karpi będzie?
No więcej.
No to z 12.
Nie, no więcej, można policzyć. No więcej.
Dobra.
Dobra, nieważne, nie liczymy, wpuszczamy.
Szkoda, szkoda.
Dobra, Zbyszek, bierz następne, ja zaraz przyjdę. No. Dobra, chcę nagrać jedno ujęcie, jak ryba leci do wody.
O, ładnie, głęboko.
I cyk.
Jest dobra to.
Dobra. Kolejne wiadro z karpiami.
Już. Ile?
14, akurat dycha.
No.
Bo była woda z wiaderkiem,
No.
Dobra, dobra, dawaj.
4 kilo.
Tu rybki przyjechały.
Czekaj, zobaczę, ile to ma już. Dać trochę wody. Wtedy było więcej wody.
Dobra, zobacz, czy jest 10.
No.
Dołożyć tam coś.
Dołóż.
Ile?
Jeszcze.
No to trzeba było mówić, bo to bym więcej dał.
Jeszcze.
Ile tam jest?
Ze 3 sztuki.
Dwie sztuki.
Czekaj. O, 13 300.
No widzisz. Chciałeś 3.
Dobra, dawaj. Idę.
No i kolejne karpiki. Za chwilę wpuszczamy szczupaka. Szczupaka będzie chyba tylko z 25 kilo, ale nie potrzeba więcej, bo słuchajcie, to jest jezioro typowo szczupakowe. Jest to naprawdę dużo, dużo drobnego szczupaka. Tegoroczne zawody spinningowe to pokazały, że padło bardzo dużo małych szczupaków, więc praktycznie każdy z zawodników złapał sobie rybę. No tutaj kilka sztuk karasi padło, no ale jak się wpuszcza kilkaset sztuk, no to zawsze się trafi. No, no i niech płyną. Dobra. Teraz strącimy te karasie, czy one tutaj przeżyły, czy nie. Żyją, tylko są wystraszone. Teraz co? Liny teraz?
Liny, tak.
Dobra.
To są te głębsze troszkę, wiesz.
Tak, tak. Także karasie były spore, karpie trochę większe, a liny no to już jak to liny, malutkie.
Moim zdaniem powinny drobne.
Tak.
Po co te duże karasie?
No i słuchajcie, wiadro linów ląduje do jeziora.
O, poszły wszystkie.
Poszły, poszły. Dobra. Idziemy po następne. I teraz do wiadra ląduje szczupak.
Na patelnię może.
W wodzie.
Czy chociażby taka sztuka, proszę pana.
No pokaż, pokaż jednego.
Dawaj tego dużego tu, 10 go damy.
Jedna duża sztuka.
No.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Żeby nie było, że wpuszczamy sam na rybek.
No w sumie to na rybyki jesienne jest tego roku.
No.
Dobra.
No ale to już jest ładny szczupak, słuchajcie. Sami widzicie, nie? Sztuka w sztukę, takie same.
Bierz ten, na wagę.
Na wagę i...
14.
To czekaj, to dołożę.
Jeszcze 6 kilo, ale to trzeba w różne miejsca.
Tak, zaraz będziemy to roznosić, słuchajcie.
Drugie wiaderko się przerzuć. Dobra. 14 to daj tu jeszcze.
Dajcie mi kolejne wiaderko, ja będę to roznosił, nie?
Tu 6 kilo ma być.
To jest wszystko u was.
No dobrze. Słuchaj. Będą ryby, będą ludzie, no.
Ryby są.
Wiem, a niektórzy...
Nie, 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 nie.
A, jeszcze.
Tu wyliczone mam, sorry, ale...
<laughs> Nie wiem, inni też chcą.
7 kilo. Masz, odrzucam.
W Czaplinku też chcą szczupaki.
Szczenego, bo tu, żeby nie było. Dobra.
No, wymierz, wylicz.
6,5 kilo, dobra.
Dobra, dawaj, lecę wpuszczać.
To pytamy nawet.
No to idziemy ze szczupakiem. Koledzy już wpuszczają, teraz kolej na mnie. Także słuchajcie, no mam nadzieję, że pod tym filmem nie będzie żadnych typu <laughs> komentarzy, że nie zarybiają i w ogóle, bo ja często się spotykam z takimi komentarzami, że PZW nie zarybia. Ja nie wiem, jak to jest w innych okręgach, nie będę się na ten temat wypowiadał. Słuchajcie, ja jestem w okręgu koszalińskim. Tutaj z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że jeziora są zarybiane. Nieraz przy zarybieniach jest przedstawiciel Wód Polskich, także są na to papiery, jest kontrola. Tutaj wszystko się odbywa zgodnie z literą prawa. Czasem są większe zarybienia, czasem są mniejsze, ale to wynika wszystko z operatów rybackich. No i tak niestety musi być. Słuchajcie, kolejne miejsce. Tutaj dwa małe szczupaczki pójdą. A może trzy, bo małe. Te większe będziemy spuszczać osobno. Były większe sztuki, co widzieliście. Są też i mniejsze. No i resztę już tutaj, w tym miejscu. I niech idą.